Witam Cię serdecznie w module trzecim, w którym zastanowisz się, jaka jest w tym momencie Twoja obecna sytuacja zawodowa. Zapraszam Cię do lekcji pierwszej. Ocena aktualnej sytuacji zawodowej pozwoli Ci zdecydowanie poprawić Twoje warunki obecnej pracy, czyli da Ci taką sposobność do tego, żebyś mogła pracować w większym skupieniu, spokojniej, bezpieczniej. A jeśli już zaplanowałaś zmianę zawodową, która polega w ogóle na zmianie pracy, czy to na lepszy etat, czy na własny biznes, to z kolei pomoże Ci ta ocena aktualnej sytuacji zawodowej, pomoże Ci uniknąć takich trudnych momentów w przyszłej Twojej pracy. Dzięki temu, że odkryjesz źródła tego Twojego złego samopoczucia, dopasujesz to swoje środowisko pracy do siebie. To z kolei, tak jak powiedziałam, da Ci większy spokój, poprowadzi Cię do większej efektywności, do większej motywacji i takiego ogólnego zadowolenia z pracy, tak? Bo dzięki temu, że zobaczysz, jakie są źródła Twojego niezadowolenia i je wyeliminujesz, no to podniesiesz komfort swojej pracy. Pamiętaj też o tym, że Twoje zadowolenie z pracy to nie jest tylko kwestia komfortu pracy, ale to jeden z najważniejszych fundamentów Twojego zdrowia psychicznego i fizycznego, ogólnie poczucia sensu w życiu. Gdy jesteś w pracy, która Cię wspiera, która Cię rozwija, która odpowiada Twoim wartościom, to zyskujesz nie tylko Ty, korzyści czerpie też Twój pracodawca, bo za dobrą kondycją psychiczną, emocjonalną pracownika idą kolejne profity, czyli Twoja lepsza jakość pracy, Twoja większa wydajność, większa kreatywność, mniej popełnianych błędów. I zobacz, że to jest taka swego rodzaju transakcja wiązana. Pracownik, który się dobrze czuje na swoim miejscu, daje z siebie więcej i robi to z dużym zaangażowaniem. I taka postawa zdecydowanie Cię wyróżnia na tle innych niezadowolonych współpracowników w Twojej firmie. Czyli osoby, tak jak mówiłam wcześniej w poprzednich modułach, no osoby, które są wypalone, zrezygnowane, już podupadają na zdrowie, bo powiedzmy, że podążają tą ścieżką wypalenia zawodowego, no to one nie będą tak efektywnie pracowały, one nie będą dawały z siebie wszystkiego, dlatego że nie mają takich możliwości aktualnie. Tak? One są wyczerpane emocjonalnie, psychicznie, więc nie czują tej pracy, tak? Wręcz ta praca sprawia im trudności, więc one nie będą miały takich efektów jak osoba, która jest z tej pracy zadowolona, która jest usatysfakcjonowana tą pracą. Tak więc taka postawa Twoja na tle innych współpracowników zdecydowanie będzie zauważona przez Twojego przełożonego. I to zwiększa też Twoje szanse na awans, ogólnie na sukces, na jakąś podwyżkę, ogólnie na uznanie, ale też oczywiście realnie wpływa na Twoją codzienność, na Twoje emocje, na Twoje zdrowie, na samoocenę, na pewność siebie, na Twoje życie osobiste, bo przecież jedno z drugim jest bardzo powiązane. Dlatego w tej lekcji zaproponuję Ci ćwiczenia, które wprowadzone do Twojego życia jako taka regularna praktyka samoanalizy Twojej sytuacji zawodowej pozwoli Ci tak bezpiecznie i spokojnie funkcjonować w Twojej pracy. Przed chwileczką powiedziałam, że naprawdę warto samodzielnie dbać o to, by nasze zadowolenie z pracy było na wysokim poziomie, bo jest to i dobre dla Ciebie, i dla Twojego przełożonego, co z kolei znów wychodzi na dobre Tobie, tak? Czyli takie kółeczko, które się kręci, w każdym razie zyskujesz na wielu frontach. Tak więc na podstawie tych ćwiczeń będziesz mogła przeanalizować poszczególne aspekty swojej pracy i tam, gdzie pojawi się coś, co powoduje u Ciebie ten dyskomfort, to będzie ten punkt, któremu warto się przyjrzeć i warto to rozwiązać, żeby właśnie nie popaść w jakieś dalsze problemy, tak, tylko to, co się zadziało, eliminować i nie powtarzać jakichś toksycznych schematów. Dobrze, więc przejdźmy teraz do pierwszego ćwiczenia. Chciałam poprosić Cię, żebyś teraz się zatrzymała, tak po prostu. Odłóż na moment telefon, zamknij wszystkie zakładki w przeglądarce, weź głęboki oddech i zapytaj się teraz siebie, gdzie ja teraz jestem w swoim życiu zawodowym. I nie chodzi mi tutaj o stanowisko, ani o to, co mówisz na LinkedInie. Chodzi o to, jak się czujesz w środku, bo ta lekcja nie będzie o analizie CV, ta lekcja będzie o tobie, o tym, co o tobie mówi twoje ciało, twoje emocje, dusza, co to wszystko próbuje ci powiedzieć. Bo zobacz, wiele kobiet przez lata nie wie, że coś jest nie tak w ich pracy, bo są świetne w zaciskaniu zębów, w przetrwaniu, w udawaniu, że wszystko gra.
w ratowaniu systemów, które je krzywdzą. I to, że nie potrafisz od razu określić, co się z tobą dzieje, to nie jest jakiś twój błąd, twoja wina. To jest normalny mechanizm obronny. To jest tak zwana dysocjacja od emocji i sygnałów ciała. Kiedy powstaje? No wtedy, gdy człowiek jest w długotrwałym stresie, przeciążeniu, w lęku, po prostu odłączamy się od siebie, żeby móc przeżyć. Ale ten mechanizm, który miał nas chronić, to zaczyna nas ranić. Dlatego pierwszym krokiem do zmiany jest łagodne właśnie zobaczenie siebie, bez oceny, z ciekawością i z taką miłością do siebie i akceptacją. Także weź jeszcze raz głęboki oddech, daj sobie teraz czas i przestrzeń na to, by wsłuchać się w swoje ciało. Spojrzymy na tą sytuację tak holistycznie, z 4 poziomów: ciała, emocji, umysłu i duszy. Ciało to jest twoje takie pierwsze narzędzie diagnostyczne, które zazwyczaj pierwsze mówi ci, czy coś jest dla ciebie w porządku, czy to jest też dla ciebie, czy to jest jednak dla ciebie sytuacja niekomfortowa. Bo twoje ciało wie wcześniej niż twoja głowa. Dlaczego tak się dzieje? Bo mózg emocjonalny, czyli ciało migdałowate, reaguje w 0,05 sekundy. Natomiast mózg racjonalny, czyli kora przedczołowa, potrzebuje nawet od 1 do 3 sekund. No i to znaczy właśnie, że twoje ciało, oznaki z ciała zawsze wiedzą pierwsze, kiedy jesteś w niezdrowej sytuacji. Zawsze dostajesz taki sygnał pierwszy z ciała. Czyli to nie jest intuicja, to jest biologia. I teraz na spokojnie zastanów się, czy napisz sobie odpowiedzi na takie pytania. Czy przed pracą boli cię brzuch, głowa, masz napięcie karku albo zgrzytasz zębami? Czy zasypiasz z trudem albo budzisz się zmęczona mimo snu? Czy masz objawy, których nie potrafią wyjaśnić lekarze, którzy mówią ci, że taka pani uroda na przykład, tak? Albo po prostu nic nie mówią, tak? Nie wiedzą, co ci jest. I to nie musi być nerwica ani panika, tylko to właśnie może być ten głos z ciała. Twoje ciało wyraża taki twój dyskomfort jako pierwsze. Coś jest nie tak.
Drugi punkt to są emocje, czyli taki twój wewnętrzny kompas. I znowu pytanie, pytanie i zapisz sobie odpowiedź. Czy w pracy czujesz lęk, frustrację, bezsilność, złość? Czy masz często ochotę płakać lub wycofać się? Czy czujesz, że jesteś w miejscu, gdzie twoje uczucia nie mają w ogóle znaczenia? I znowu, to nie znaczy, że jesteś słaba, to znaczy, że coś bardzo ważnego w tobie nie jest słyszane, czyli ty coś bardzo chcesz ukryć. Trzeci punkt to jest umysł, czyli twoje myśli, przekonania. Jakie myśli krążą ci po twojej głowie najczęściej? Zastanów się. Nie dam rady, nie mam wyboru, to jeszcze nie czas, muszę to wytrzymać. Czy wierzysz w to, że zmiana pracy to ryzyko? Że wszędzie tak jest? Twój umysł działa w oparciu o nawyki i wzorce, a nie zawsze posługuje się prawdą. I to, jeśli tutaj masz odpowiedzi na pytania takie pozytywne, czyli masz właśnie podobne myśli, takie raczej, które cię ciągną w dół, no to trzeba pomału usiąść i powoli, powoli się nad tym zastanowić i to wszystko sobie rozplątać i zmienić to na pozytywne przekonania. I ostatni punkt to jest dusza, twoje takie najgłębsze ja. Czy masz poczucie sensu w tym, co robisz? Czy twoja praca karmi twoje wartości i to, kim jesteś naprawdę? Czy wracasz z niej choć czasem z takim błyskiem w oku? Jeśli nie, to też nie znaczy, że od razu, że to jest jakiś dołek. Może to jest takie wołanie duszy o więcej, tak? Bo zauważ, że nawet i w życiu codziennym jest tak, że czasami wykonujesz rzeczy, które dają ci taką pełnię, które cię nasycają, które dają ci takie poczucie dobrze wykorzystanego czasu, prawda? I to jest to karmienie, to jest to, czego ty potrzebujesz naprawdę. Jeśli tego nie masz, no to znaczy, że ty może chcesz czegoś więcej, ty potrzebujesz czegoś innego. To jest bardzo ważne ćwiczenie. Znajdź na to ćwiczenie czas. Jeśli ci to nie wyjdzie za pierwszym razem, podejdź do tego drugi, trzeci raz. Napisz sobie to na kartce. Możesz to ćwiczenie podzielić na etapy, żeby mieć więcej czasu, ale odpowiedzi na te pytania dadzą ci już konkretne wskazówki, na którym etapie, którym etapem powinnaś się zająć już teraz.
Jeśli odpowiesz na te pytania i wprowadzisz później plan działania na poprawienie tego, na uzyskanie odpowiedzi takich, które Cię zadowalają, no to poczujesz większy komfort swojej pracy, większy komfort swojego życia. Będziesz oceniała tą pracę zdecydowanie lepiej i wyżej. Teraz chciałabym Wam zaproponować taki test zawodowy JobFix. To, co z ciała, co z duszy, z umysłu, emocji jest niezwykle ważne. Ale też ten test też pozwoli Ci namacalnie zobaczyć, co ewentualnie w Twojej pracy jest nie tak. I tutaj musimy przeanalizować kilka takich kluczowych obszarów. Poniżej znajdziesz pytania, które pomogą Ci lepiej zrozumieć, co dokładnie sprawia, że czujesz niezadowolenie ze swojej pracy. I po kolei pierwszy obszar, czyli czy Twoje codzienne obowiązki są zgodne z Twoimi umiejętnościami i zainteresowaniami. Weź sobie kartkę, wypisz to pytanie, wypisz swoje obowiązki i przy każdym z obowiązków, jeśli one są zgodne z Twoimi umiejętnościami, napisz plus bądź minus. Dzięki temu ocenisz, w jakim stopniu Twoje obowiązki są zgodne z Twoimi oczekiwaniami, mocnymi stronami, umiejętnościami. Drugi obszar to są warunki pracy. Jak one wpływają na Twoją efektywność, czyli czy środowisko pracy sprzyja Twojej koncentracji, efektywności, czy czujesz się w nim dobrze, czy możesz pracować spokojnie, bez żadnych rozproszeń, czy możesz zaakceptować to środowisko pracy, czy jest ono dla Ciebie źródłem ciągłego stresu. No bo wyobraź sobie, że pracujesz w open space na przykład, i bez przerwy ktoś przechodzi koło Twojego miejsca pracy i to Cię notorycznie rozprasza. No to wiadomo, że jeśli jesteś osobą taką wrażliwą na tego rodzaju bodźce, jeżeli to Ci przeszkadza w skupieniu, jeżeli nie umiesz się skupić w takich warunkach, no to Twoja efektywność oczywiście będzie spadała i tutaj takie warunki pracy będą dla Ciebie mocno problematyczne. Trzeci obszar to relacje interpersonalne. Relacje z przełożonymi i współpracownikami mają naprawdę kluczowy wpływ na nasze samopoczucie w pracy. I ci współpracownicy, którzy czują wsparcie swojego zespołu, są o 70% bardziej zaangażowani w wykonywanie swoich obowiązków. Zobacz, jak to jest dużo. Więc tutaj w tym obszarze musisz ocenić, odpowiedzieć sobie na te pytania, które są tutaj wyszczególnione, czyli jak oceniasz swoje relacje z przełożonymi, współpracownikami, czy czujesz ich wsparcie, docenienie, pomoc ewentualną. To wszystko sobie wypisz w tym obszarze. Kolejnym obszarem jest satysfakcja zawodowa i możliwość rozwoju. Wiadomo jest, że brak możliwości rozwoju może zdecydowanie prowadzić do takiej stagnacji zawodowej i jest to jeden z ważniejszych czynników wpływających na decyzję o pozostaniu w firmie. Także tutaj też zastanów się, czy czujesz, że Twoja praca umożliwia Ci Twój rozwój, czy są oferowane jakieś szkolenia związane z rozwojem osobistym. Odpowiedz sobie na te pytania i zobacz, czy to Ciebie satysfakcjonuje, czy nie. Kolejnym kluczowym obszarem są oczywiście warunki finansowe. Czy to wynagrodzenie, które otrzymujesz, jest dla Ciebie satysfakcjonujące? Czy ono jest adekwatne do wykonywanej pracy? Czy ono jest na podobnym poziomie jak widełki na innych stanowiskach, na podobnych stanowiskach w innych firmach? Czy może firma oferuje jakieś dodatkowe benefity, które są dla Ciebie ważne? No i ostatni obszar to jest równowaga między życiem zawodowym a prywatnym. To jest oczywiście niezwykle ważny obszar i zastanów się, czy w Twojej firmie tak jest. Może być na przykład tak, że Ty faktycznie wychodzisz po 8 godzinach, czyli teoretycznie ta równowaga jest zachowana, ale co z tego, jak na przykład dostajesz bardzo dużo maili, zapytań, telefonów związanych z pracą już po zakończonym dniu pracy. No to oczywiście również wpływa na zaburzenie tej równowagi i jest zdecydowanie niewskazane i tak być oczywiście nie powinno. To ćwiczenie oczywiście również będzie w wersji PDF, będziesz miała wypisane te pytania, będziesz mogła sobie tam na nie odpowiedzieć. Także drugie ćwiczenie, które daje jeszcze bardziej pełny obraz tego, jaka jest sytuacja zawodowa w Twojej pracy. Tam poprzednie ćwiczenie takie bardzo holistyczne, dotyczące tego, co czujesz, emocje, a tutaj tak bardziej praktycznie.
Jeśli na większość pytań z tego testu zawodowego JobFix odpowiedziałaś negatywnie, no to raczej ocena tego jest taka, że no albo ta praca, to stanowisko pracy, to środowisko pracy wymaga dużej korekty, jakichś negocjacji, rozmów z przełożonymi, tak żebyś miała to środowisko bezpieczne i spokojne satysfakcjonujące do swojej pracy. No albo jeśli stwierdzisz, że jednak nie chcesz takiej drogi, no to oznacza tyle, że musisz rozpocząć sobie planowanie Twojej zmiany zawodowej. Chcę zwrócić jeszcze uwagę na jedną rzecz. Może być taka sytuacja, że z tego całego testu JobFix wyjdzie Ci na przykład jeden minus, ale będzie to minus taki, no bo tak, czyli jeden minus, czyli teoretycznie praca jest ogólnie dobra, ale jeśli Ci wyjdzie taki minus, który przekreśla zdecydowanie pracę w tym miejscu, no to ten jeden minus będzie oznaczał, że ta praca nie jest dla Ciebie. Wyobraź sobie, że pracujesz w firmie, gdzie jest open space, już jakby trzymając się tego, o czym mówiłam, i masz to swoje miejsce pracy wyznaczone, ale jesteś osobą wysoko wrażliwą i ilość bodźców dochodzących do ciebie w czasie pracy tak naprawdę uniemożliwia ci pracę. I co z tego, że wszystkie pozostałe warunki są spełnione, wszystkie inne elementy tej układanki są ok, jeśli to miejsce pracy zdecydowanie przekreśla Twoją efektywność, wydajność, jeśli to powoduje wiele pomyłek. I jeśli po rozmowie ze swoim przełożonym dostajesz taką odpowiedź, że no niestety nie da się zmienić tego miejsca, no firma nie dysponuje innymi miejscami i nie ma innej możliwości niż tylko praca w tym miejscu, no to zobacz, ten jeden minus może przekreślić właściwie całą tą dobrą pracę, bo jeżeli pozostałe aspekty są na plus, no to to jest dobra praca akurat dla Ciebie. Dobrze, co robimy dalej z tym testem JobFix? Kroki, które należy podjąć po wykonaniu tego testu. Przede wszystkim zastanawiamy się nad priorytetyzacją problemów, które wynikały z tego testu. Sporządź sobie listę najważniejszych kwestii, które mają największy wpływ na Twoją satysfakcję z pracy. Czyli te wszystkie minusy, które Ci wyjdą, wypisz i zobacz, co w największym stopniu sprawia Twój dyskomfort, co jest dla Ciebie najważniejsze. I ułóż tą listę od najważniejszego do najmniej ważnego problemu.
Następnie zobacz, czy zmiany, które możesz, czy możesz wprowadzić jakiekolwiek zmiany, jeśli chodzi o te minusy, o te negatywne aspekty tej pracy w ramach obecnej pracy. Czyli na przykład, jeśli dla Ciebie ważny był elastyczny czas pracy, czy możesz ten elastyczny czas pracy negocjować lub czy możesz zmienić zakres obowiązków, tak? Poszukaj rozwiązań, które mogą poprawić daną sytuację. Porozmawiaj z szefem, może ty sama zaproponuj coś, jeśli przychodzi ci do głowy jakieś rozwiązanie. Jeśli natomiast zmiany w ramach obecnego stanowiska są niewystarczające, to musisz zacząć planować zmianę swojej kariery. I tutaj w tym miejscu należy się zastanowić nad takimi długofalowymi celami i tym, co chcesz osiągnąć. Oczywiście nie da się tutaj w tym kursie powiedzieć wszystkiego, bo jest on zbyt krótki. To robię w wersji kursu rozszerzonego. Ale jeśli wypiszesz to w tej kolejności, o której mówię, jeśli poszukasz rozwiązań, zastanowisz się, co możesz zrobić dalej, jak to naprawić, jeśli się tego nie da, to zaplanować zmianę swojej ścieżki zawodowej, to z pewnością to Ci tutaj, ten JobFix Ci tutaj tą pracę ułatwi i pomoże w wyznaczeniu celu, który chcesz osiągnąć. Zobacz, te dwa ćwiczenia pokazały Ci, gdzie jesteś dzisiaj. To jest taki Twój jeden punkt na mapie. I żeby ruszyć dalej, to musisz znać to swoje położenie, prawda? Musisz wiedzieć, z którego Ty miejsca zaczynasz. No i właśnie to zrobiłaś. Masz już tutaj z tych dwóch ćwiczeń wiele różnych sygnałów, czego Ci brakuje, co Cię boli, co byś chciała zmienić. No i teraz czas jest na to, żeby spojrzeć na to głębiej, co Cię tak naprawdę napędza, jakie wartości są dla Ciebie ważne, jakie przekonania Cię wspierają, a jakie ograniczają. No i jakie masz swoje naturalne talenty czy mocne strony, które będziesz mogła wykorzystać w obecnej czy przyszłej pracy. I w następnej lekcji przyjrzymy się temu wszystkiemu, bo jeśli poznasz te rzeczy, które dotyczą Twojego życia, Twojej pracy, to Twoje życie zawodowe będzie mogło być takie zdecydowanie lekkie, gdzie będziesz czuła sens tego, co robisz i z taką autentyczną Twoją wewnętrzną siłą. Zapraszam Cię do lekcji drugiej.